Był rok 1764, gdy na tronie Polski zasiadł nowy król, Stanisław August Poniatowski. Młody władca, zaledwie 32-letni, objął rządy w trudnym dla kraju okresie. Rzeczpospolita, niegdyś potężne państwo, teraz chyliła się ku upadkowi. Stanisław August był człowiekiem wszechstronnie wykształconym, znał kilka języków i interesował się sztuką. Mimo bliskich związków z Rosją, szczerze pragnął poprawić sytuację w Polsce. Rozpoczął więc szereg reform. Jedną z jego pierwszych decyzji było założenie szkoły rycerskiej w Warszawie. W murach dawnego pałacu króla Jana Kazimierza młodzi szlachcice uczyli się nie tylko sztuki wojennej, ale także matematyki, języków obcych i zasad dobrego wychowania. Król wierzył, że wykształceni oficerowie i urzędnicy pomogą w modernizacji kraju. Poniatowski nie zapomniał też o sprawach gospodarczych. Przeprowadził reformę finansów, wprowadzając do obiegu nowe monety. Rozpoczął też żmudny proces ujednolicania miar i wag w całym kraju, co miało ułatwić handel. Zniósł również prywatne cła, które utrudniały wymianę towarów między różnymi częściami Rzeczypospolitej. Jednak nie wszyscy patrzyli przychylnym okiem na działania nowego króla. Część szlachty obawiała się, że reformy osłabią ich pozycję. Jeszcze bardziej niepokoiły ich bliskie związki Poniatowskiego z Rosją. W 1768 roku w niewielkim miasteczku Bar na Podolu grupa szlachciców zawiązała konfederację. Nazwano ją Konfederacją Barską, a jej uczestnicy postawili sobie za cel obronę niezależności Polski od wpływów rosyjskich oraz zachowanie tradycyjnych przywilejów szlacheckich. Konfederaci barscy przez 4 lata toczyli walki z wojskami rosyjskimi, a także z oddziałami wiernymi królowi. W całym kraju powstawały oddziały zbrojne konfederatów. Stoczono setki bitew i potyczek. Konfederaci walczyli odważnie, ale byli gorzej uzbrojeni i wyszkoleni od regularnych wojsk rosyjskich. W 1772 roku Konfederacja poniosła ostateczną klęskę. Część jej uczestników trafiła na Syberię, inni musieli uciekać z kraju. Historycy do dziś spierają się o ocenę Konfederacji Barskiej. Niektórzy widzą w niej pierwsze polskie powstanie narodowe, podkreślając patriotyzm konfederatów i ich walkę z rosyjską dominacją. Inni zwracają uwagę, że konfederaci sprzeciwiali się potrzebnym reformom i bronili przestarzałego ustroju, który osłabiał państwo. Klęska Konfederacji Barskiej okazała się początkiem prawdziwej tragedii dla Polski. Osłabienie kraju wykorzystały sąsiednie mocarstwa: Rosja, Prusy i Austria. W 1772 roku państwa te dokonały pierwszego rozbioru Polski. Każde z nich zagarnęło część polskiego terytorium. Prusy zajęły Pomorze Gdańskie bez Gdańska i Torunia oraz Warmię.
Austria przejęła południową Małopolskę z Lwowem, a Rosja rozległe, ale słabo zaludnione ziemie na wschodzie kraju. Aby zalegalizować rozbiór, zaborcy zażądali zwołania Sejmu Rzeczypospolitej. W 1773 roku w Warszawie zebrał się Sejm, który przeszedł do historii jako Sejm Rozbiorowy. Była to ponura karta w dziejach Polski. Wielu posłów zostało przekupionych lub zastraszonych przez państwa zaborcze. Obrady odbywały się w atmosferze terroru, pod lufami rosyjskich dział. Nie wszyscy jednak poddali się presji. Grupka odważnych posłów na czele z Tadeuszem Rejtanem próbowała nie dopuścić do zatwierdzenia traktatu rozbiorowego. Rejtan w desperackim geście rzucił się na próg sali obrad, próbując własnym ciałem zablokować wejście. Ten dramatyczny moment został uwieczniony na słynnym obrazie Jana Matejki Rejtan – Upadek Polski. Mimo heroicznego oporu garstki patriotów, Sejm ostatecznie zatwierdził traktat rozbiorowy. Rzeczpospolita straciła około 30% swojego terytorium i blisko 4 miliony mieszkańców. Był to ogromny cios dla Polski, ale niestety nie ostatni. W kolejnych latach miały nastąpić jeszcze dwa rozbiory, które doprowadziły do całkowitego zniknięcia Polski z mapy Europy na 123 lata. Pierwszy rozbiór Polski był punktem zwrotnym w historii kraju. Pokazał słabość państwa polskiego i uświadomił części społeczeństwa konieczność przeprowadzenia głębokich reform. W kolejnych latach podjęto próby naprawy Rzeczypospolitej, czego kulminacją była Konstytucja 3 maja. Niestety, było już za późno, by uratować niepodległość kraju.